No jest kilka jakichś takich, powiedzmy, no nie wiem, takich zarysów utworów, ale myślę, że one będą podlegać jakimś takim transformacjom jeszcze na przestrzeni najbliższych miesięcy. Poza tym to nie jest jakby cały materiał, te piosenki będą cały czas powstawać. No, jestem jakby cały czas jakby, nie wiem, zapuszczam taką, wysyłam takie kontrolne jakieś takie sygnały do Marcina Macuka z zespołu Pogodno, z którym chcę pracować nad tą płytą. I ostatnio do niego dzwoniłam z zapytaniem, on jest strasznie jakiś zajęty, więc bałam się, że może kurczę, będzie na wciąż zajęty i po prostu mnie oleje. Ale zadzwoniłam i zapytałam się, czy grunt jest cały czas nawożony i czy będziemy sadzić no wiosną. No i powiedział, że jest nawożony i że będziemy wpuszczać ziarno w glebę.
Mhm. Czyli w takim razie zbiór planowany jest na kiedy?
No, to jest problem, bo albo na pewno będziemy się zajmować pracą nad płytą właśnie w tych przerwach pomiędzy koncertami Heja, powiedzmy w lutym byśmy chcieli w okolicy luty, początek marca zacząć.
Mhm.
I teraz pytanie, no bo prawdopodobnie nie będziemy tego nagrywać całe wieki, więc myślę, że gdzieś w okolicy maja ta płyta może być po prostu gotowa, już taka po prostu zwarta i gotowa. I teraz pytanie, czy wypchnąć ją na świat już wiosną, czy też może pozwolić jej trochę pooddychać, że tak powiem, w piwnicy, nabrać trochę jakiejś takiej, nie wiem, specjalnej woni i dopiero wypuścić ją jesienią. Nie umiem podjąć w tej chwili tej decyzji. Z drugiej strony, jak sobie pomyślę, że przed chwilą tyle heja jakby wszędzie, ja łażę, gadam, opowiadam te historie z życia wzięte i nagle wiosną zacznę znowu łazić po wszystkich sytuacjach i mówić, będąc tą samą osobą, o tym, co tam myślę na temat życia, to myślę, że ludzie tego nie przyjmą na barki, więc jakby chyba oszczędzę ludziom tych widoków i poczekam do jesieni.